Inaczej kurwa wolę.
Nie chodź.
Wy,
Wszyscy razem, kurwa.
jak się trzymamy jednej kukiel, to kurwa. Masz tutaj jakby to światło?
Małe. Tu nic nie ma.
Kurwa, ale zajebiście.
Albo oni też się...
Cześć. Też się, też się trzyma.
Tam, kurwa, chcesz iść? Dało cię chyba.
Właśnie. Widzisz tam gruby?
Pojebało cię chyba, że tam będziemy szli.
Myliło cię, chodź tam.
Chyba coś?
Nic nie widać właśnie tutaj.
Zawsze świecie, bo ja... No dobra, pierdolę.
Dobra, weź boi się.
Kurwa, ale to powiem bez...
Chuj.
Polski trzymaj mnie. Właśnie pójść, aż by się pierdolę. Kurwa, poświęćcie mi tutaj po drodze.
Kurwa, tu bym z chęcią w ogóle nie wchodził. Patrz, tu się kurwa coś zapada, coś się kurwa.
No, chodź.
Puszczaj kurwa debilu.
Dawaj, wracamy, ty kurwa, nie ma co tu wchodzić, zobacz.
Kurwa, boi się?
No pierdolę to ja tu nie włażę.
Boi się.
No ty chuj, boję się, kurwa.
Chuj, weź obstance. Gdzie obstanie jesteście?
Jebie to w dupę, kurwa, weź tu właź.
<laughs> Jeśli w obstanie jesteście.
Nie jesteś obciążony.
Weź, jeśli obstrajce, weź ta idź ta, kurwa.
No to się kurwa zapada.
Straj się, kurwa.
Dokładnie, za co to kurwa się dzieje, ty? Chodźcie, wchodzimy. Gdzie?
Wiesz? No czy wiecie, kurwa, ej, chłopaki.
Tu też masz tunel. Co?
No nie wiem. Kurwa, bo ja nie...
Nie ma co tam włazić, ty kurwa.
No się nie wiem, to jest śmiesznie, kurwa.
Wiecie, tak?